Pacjent z podejrzeniem choroby nowotworowej nie musi czekać na skierowanie, może zgłosić się do ośrodka onkologicznego, ośrodka, który zajmuje się diagnostyką onkologiczną bez skierowania. Centra kompetencji leczenia raka jelita grubego to ośrodki, które mają kompleksową usługę dla pacjentów właśnie z tym schorzeniem. To odpowiedni zestaw przede wszystkim ludzi, specjalistów, którzy mają dostęp do, do odpowiedniego sprzętu i odpowiednich procedur. W takim ośrodku muszą być dostępne wszystkie metody diagnostyczne i lecznicze dla tych chorych. I to, co ważne, trzeba stale mierzyć w tych ośrodkach jakość realizowanych usług. Takie ośrodki zapewniają dużo wyższą jakość diagnostyki i leczenia właśnie tych nowotworów. Kompleksowa opieka onkologiczna, również w zakresie raka jelita grubego, zapewnia przede wszystkim dostęp w jednym miejscu pacjentom do wszelkiego rodzaju diagnostyki, w tym też szeroko rozumianej diagnostyki obrazowej. Nie można tutaj zapomnieć o badaniach T K, N M R, badaniach P E T C T, ale również diagnostyki molekularnej. Badania genetyczne teraz szalenie są ważne i te badania też muszą być dostępne w tym jednym miejscu. Ale najważniejsi są ludzie. To, co świadczy o wartości kompleksowej jednostki opieki onkologicznej, to możliwość współpracy bezpośredniej i spotkań bezpośrednich specjalistów z różnej dziedziny onkologii, tak żeby razem oni mogli wypracować dla pacjenta najbardziej optymalny proces diagnostyki i leczenia onkologicznego. Pacjent, który ma podejrzenie raka jelita grubego, powinien przede wszystkim szukać najpierw ośrodka, w którym może potwierdzić, że ta choroba naprawdę jest chorobą nowotworową, a dopiero później, w zależności od tego, gdzie mieszka, szukać takiej jednostki, która ma największe doświadczenie w zakresie diagnostyki i leczenia onkologicznego. Pamiętajmy, że w takich jednostkach kompleksowych jest dostęp nie tylko do specjalistów z zakresu onkologii, ale również psychologów, rehabilitantów i to, co jest ważne w tej chwili w zakresie szczególnie koordynacji koordynatorów opieki onkologicznej, to jest nowa funkcja, to są osoby, które pomagają pacjentom onkologicznym przejść trudną i skomplikowaną ścieżkę diagnostyki nowotworowej, tak żeby pacjent nie błądził, a został jak najszybciej zdiagnozowany i jak najszybciej był leczony. Pacjent z podejrzeniem choroby nowotworowej nie musi czekać na skierowanie, może zgłosić się do ośrodka onkologicznego, ośrodka, który zajmuje się diagnostyką onkologiczną bez skierowania. Aczkolwiek bardzo ułatwia tym pacjentom posiadanie karty D I L O. Taką kartę może wystawić lekarz rodzinny, może to też wykonać podczas teleporady. Niepotrzebna jest tutaj bezpośrednia wizyta u, u lekarza rodzinnego, także dostęp do możliwości otrzymania takiej karty jest, jest pełny.
To, co jest istotne, to to, żeby nie zwlekać z, z tą wizytą. Jeżeli jest podejrzenie, to trzeba jak najszybciej problem rozwiązać. Pacjent z mniejszych miejscowości w województwie dolnośląskim może bardzo łatwo z nami się porozumieć poprzez infolinię. To możliwość zadzwonienia bezpośredniego do osób, które są wyszkolone w zakresie umawiania szybkiej wizyty onkologicznej, również dla pacjentów z rakiem jelita grubego czy z podejrzeniem raka jelita grubego. Ale ta infolinia to nie tylko telefony, to też również inne narzędzia informatyczne, specjalne bramki es em esowe, aplikacja Onkoskop. Wystarczy zajrzeć na naszą stronę internetową i tam wszystkie informacje stale aktualizowane można odnaleźć. Hasło kampanii Nie miej tego gdzieś, trochę prowokacyjne, aczkolwiek bardzo istotne. Dbajmy o swoje zdrowie, nie zapominajmy o tym zdrowiu, bo zdrowie jest najważniejsze.